Cześć, z tej strony Marcin itzmorglum Lelątko, ESL TV. Razem z firmą Intel Polska zaprasza Was już od jutra, od czwartku wieczorem na relację z Intel Extreme Masters Singapore. Egzotyczna Azja, CJ Entus Frost, Taipei Assassins, 50 tysięcy dolarów w turnieju głównym, 20 tysięcy w turnieju pobocznym. Czy może braknąć emocji takiej jak na innych przystankach? Wydaje mi się, że nie. Oprócz tego masa konkursów dla Was, dla naszych widzów. Będą dyski, procesory od firmy Intel, będą Riot Pointy, skórki, no i masa, masa fajnych gadżetów. Oprócz tego nasi goście, Veggie, Leo from Korea, komentatorzy i zawodniczki polskiego League of Legends. Czy można chcieć czegoś więcej? Przede wszystkim trzeba tu po prostu być i oglądać to z nami. Dodatkowo, jeszcze dla tych, którzy być może nie odnaleźli się w najnowszym patchu, będziemy rozbierali na części pierwsze junglera i supporta. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszam już jutro ESL TV, Intel Polska, Intel Extreme Masters Singapore.